Hej, witaj. Dzisiaj chciałbym Cię zmierzyć. Zmierzyć Twoją twarz, Twoją głowę, szyję, ramiona, barki, klatkę piersiową, ogółem całe Twoje ciało, jeśli pozwolisz. Okej. Na sam początek zaczniemy od mierzenia twarzy. E, widzę, że Twoja twarz jest bardzo symetryczna. Oczywiście żadna twarz nie jest w stu procentach proporcjonalna, ale Twoja jest wyjątkowo symetryczna. Mhm, nie każdy taką ma. Przykładowo ja mam bardzo przesuniętą żuchwę na bok. Moja twarz nie jest proporcjonalna, ale takie są uroki ludzkich twarzy. Każdy ma inną i każda jest piękna na swój sposób. Dobrze. Jak mówiłem na sam początek, zaczniemy od mierzenia twarzy. Będą to bardzo szybkie i proste pomiary. I będę zapisywać wyniki na komputerze. Jeśli pozwolisz, tutaj mam otwartą tabelę w Excelu. Mhm. Okej, pewnie pytasz o powód, dlaczego będę cię mierzyć. Bez powodu. Nie wszystko musi mieć znaczenie i powód. Mhm. Zatem, na sam początek zmierzę szerokość twojej twarzy. Mhm. Bardzo bym cię prosił, żebyś się w ogóle nie ruszał, żeby uniknąć błędów w pomiarach, ok? Chcę cię zmierzyć dokładnie co do milimetra. Ok. Zapamiętaj wynik. A teraz w pionie. Ok. Mhm. Pozwól, że sobie od razu zapiszę wyniki, żeby potem tego nie zapomnieć. Okej. Okej. Cały czas możesz nadzorować, czy wpisuję prawidłowo wszystkie wyniki, ponieważ jest ryzyko, że popełnię błąd. Okej. Jeśli w trakcie mierzenia poczujesz się senny, zacznie ci się rozmazywać wzrok. Jest to całkowicie w porządku. Być może nawet lepiej, żebyś usnął, bo wtedy nie będziesz się ruszać. A jak mówiłem, to utrudnia badanie. Mierzenie, nie badanie. Dobrze. Teraz zmierzymy odległość między oczami. Mhm. Z reguły odległość między oczami wynosi jedno oko. Tak to z reguły wygląda. Choć nie u każdego, niektórzy mają całkiem duży rozstaw. Jak mówiłem, każda twarz jest inna. Dobrze.
Teraz chciałbym zmierzyć odległość między oczami a nosem. Mhm. Z reguły nos jest w połowie między oczami i dolną wargą. Okej. Pozwól, że od razu zapiszę to wszystko. Okej. Dobrze. Teraz mierzę odległość między dolną wargą i oczami właśnie. Okej. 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 A, miałem zrobić to wcześniej. Zmierzyłem odległość między oczami, ale nie, zmier- nie zmierzyłem oczu. No i jedno i drugie oko powinno być no raczej tej samej długości. Może być tam różnica jednego milimetra. Ale to się raczej nie zdarza. Eee, okej. Aha. Okej. Od razu znowu zapiszemy. Dobrze. Teraz mierzę odległość między podbródkiem i czubkiem głowy. Dobrze. Okej. Dobrze. Mhm. Okej, pomiary twarzy zostały zakończone. Teraz przejdziemy do zmierzenia całego obwodu. Okej. Okej. Świetnie. Teraz chciałbym zmierzyć obwód twojej szyi. Mhm. Jeśli bym cię troszkę przyduszał, to proszę mi powiedzieć. O, jest dobrze. Świetnie. Od razu znowu zapiszę. Okej. Teraz mierzymy obwód twoich barków. Mhm. Och, teraz będziemy musieli to bardzo mocno rozwinąć, żeby objąć cię całego. Masz całkiem szerokie barki, ale spokojnie starczy mi miarki. Zrymowałem przypadkowo. Okej, całkiem szerokie. Mhm. Teraz mierzę cię w talii, jeśli pozwolisz.
Mhm. A, no i tak, klatka piersiowa. To też bardzo istotny pomiar. Mhm. Dobrze. Okej. Czyli jeszcze raz. Zmierzyliśmy teraz szyję. To było czterdzieści. Barki, klatka i talia. Zgadza się, prawda? Mhm, okej. Teraz mierzę obwód twojego brzucha. Aha. Biodra. Troszkę niżej. Dobrze. No i na sam koniec jeszcze bym zmierzył cię od stóp aż po czubek głowy. Okej. Okay. Mm, jesteś całkiem wysoki, ale starczy mi miarki, mam nadzieję. Okej. Mm. Okej. Metr siedemdziesiąt pięć. Okej. Już zapisuję. Dobrze. W takim razie to był koniec badania. Mierzenia, przepraszam, po raz kolejny nazwałem to badaniem. No i pewnie dalej się zastanawiasz, jaki był powód? What was the reason? What was the reason? Bitch, what was the reason? Ale prawda jest taka, jak mówiłem, nie ma, nie ma kompletnie żadnego powodu. To nie miało żadnego sensu. Życie też nie ma sensu. I życie nie potrzebuje sensu, żeby być piękne. Jeśli coś jest piękne, to nie potrzebuje powodu. Zastanów się nad tym. Wyobraź sobie, że ktoś podaje ci zupę i ona jest bardzo smaczna. Zajadasz ją. Nie pytasz, po co masz ją jeść, po co ta osoba dała ci zupę. Jeśli ktoś ci daje zupę i jest ona smaczna, to zajadasz ją ze smakiem, aż ci wypływa z buzi, skapuje na podbródek, na ubrania, zajadasz, wpierniczasz jak dziki żbik. Lecz kiedy ktoś poda ci zupę i jest ona niedobra, smakuje jak szczyny, to pytasz, po co mam jeść tę zupę? Po co podałeś mi tę zupę? Ale no zjedz tę zupę. No ale po co mam jeść tę zupę? Ta zupa jest niedobra. Widzisz? Dopiero jak była niedobra, to się zastanawiasz, po co tę zupę jadłeś. Rozumiesz? Więc tak samo jest z życiem. Kiedy życie jest dobre, to się nie zastanawiasz, po co żyjesz. A kiedy życie jest trudne, nieprzyjemne, wtedy zastanawiasz się, po co żyjesz. Więc jeśli to mierzenie było dla ciebie przyjemne, nie powinieneś się zastanawiać, po co ono było. To była taka mała dygresja na koniec. E, zupełnie niepotrzebna, ale musiałem ją powiedzieć, taką czułem potrzebę głęboko w środku. W takim razie żegnam cię i życzę ci miłej nocy. Dobranoc.